Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi na czytaniu tygodniowym od 28 marca do 3 kwietnia bieżącego 2022 roku. Karty mam już potasowane, teraz je przełożę i kochani patrzymy, no co tam ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, 5 buław. Wtorek, cesarz. Środa, królowa kielichów. Czwartek, głupiec. Piątek, królowa buław. Sobota, as kielichów i niedziela, 4 denary. No fajny tydzień, moje kochane wagi. Dużo ludzi, dużo spotkań, jakieś wyjazdy, podróże, nowe znajomości. I pustelnik w tle. No oprócz poniedziałku taki naprawdę fajny tydzień, pracowity. Widać, że tutaj wiele na głowie waga będzie miała. Ale zanim, kochani, przejdziemy do czytania dalej, zapalę świecę, bo akurat zgasły. Już nie będę robić pauzy, bo no, wypaliły się świeczki, to dobrze. Już momencik, już kochani, już przepraszam, no, sprawy techniczne, wybaczycie. Ale niech nam światełko świeci, żeby było miło. Nastrojowo, ta lampa to chyba za ostra tu jest, ale widać karty. Dobra. Moje kochane wagi, czyli tak, w tle mamy pustelnika. No, niektórzy być może uczą się do matur, do jakichś egzaminów, a inni znowu szukają od dłuższego czasu pracy bądź jakiegoś pomysłu, rozwiązania. To jest też zodiakalna panna, starsza osoba z podznaku zodiakalnej panny, no niekoniecznie starsza, ale być może dojrzała, która wiele w życiu przeszła, dużo wie, umie udzielić rady. I tutaj z jej wiedzy i mądrości można skorzystać. Natomiast jeżeli chodzi o Waszą energię, być może wagi w tym tygodniu potrzebują troszeczkę pobyć same ze sobą. Będziecie stronić od towarzystwa, czyli sama sobie waga ze swoimi przemyśleniami, w swoim towarzystwie czuje się najlepiej. Może się nad czymś zastanowić, może potrzebuje takiego skonfrontowania się ze swoim wnętrzem.
Zastanowić się nad czymś, pomyśleć, może czegoś się nauczyć. Natomiast jest to też informacja, że być może niektóre z Was szukają towarzystwa, dlatego tyle ludzi tutaj się pojawia w nadchodzącym tygodniu. Może jakieś spotkanie planowane od dłuższego czasu. Samotne wagi mają szansę naprawdę kogoś poznać, rozwinąć tutaj znajomość na tyle, że być może pojawią się już jakieś uczucia. No i planowany od dłuższego czasu wyjazd, tak? Jakaś podróż, jakaś wycieczka. Nie wiem, czy jedziecie sami, czy być może jedziecie z dziećmi, ale coś tutaj takiego się pokazuje i myślę, że waga będzie z tego tytułu bardzo zadowolona. Moi kochani, poniedziałek, piątka buław, trochę nerwowy dzień. Nerwowy albo taki, gdzie waga rozleniwiona po weekendzie, ojej, nie może się zebrać w sobie, nie może się jakoś zmotywować, nie może się ogarnąć, żeby się rozkręcić w pracy, tak? Walka też z konkurencją, być może jakiś napięty grafik, być może nerwowa atmosfera w pracy, to może się Wam udzielać, żebyście tej energii nie przenosili do domu. Jakieś zamieszanie, trzeba się przepychać łokciami, żeby ugrać coś swojego. Coś ktoś od Was może chcieć, zawracać Wam głowę, powierzać jakieś dodatkowe obowiązki. No właśnie. Więc tutaj nie dajcie się, natomiast jeżeli macie walczyć o swoje, no to nie ustępujcie. Nie odpuszczajcie, zwłaszcza jeżeli ktoś Was atakuje, ktoś, kto nie ma racji, albo chce Wam coś zabrać, tak? Te osoby, które szukają pracy, oczywiście niech nie zrażają się dużą ilością chętnych na dane stanowisko, konkurencją. Jeżeli prowadzicie własną firmę, być może też jakieś takie wewnętrzne dylematy, co tutaj zrobić, żeby rozwinąć skrzydła, żeby trafić w taki temat, który przyniesie Wam sukces, pieniądze i stabilizację materialną. W poniedziałek nie załatwiamy żadnych spraw urzędowych. Najlepiej odwołujemy wszelkie wizyty, jakieś spotkania, bo może być naprawdę napięta nerwowa atmosfera. Albo waga opanowana, spokojna, wyciszona, natrafi na osobę, która będzie zupełnie rozkojarzona, jakoś <coughs> poddenerwowana i skupiona na zupełnie innych rzeczach niż ma pozałatwiać z wagą i wtedy no, ciężko będzie osiągnąć jakieś super rezultaty. Mało tego, może Was zarazić jakimś właśnie takim złym nastrojem, jakąś taką nerwową atmosferą. No i po co macie się wykłócać? Po co macie się szarpać? Po co macie brać udział w jakichś konfliktach? Darujcie to sobie, tak? Tak samo w urzędach. No być może trzeba będzie odstać kolejkę. Albo gdzieś tam no, tłumaczyć coś, dyskutować.
No to jest zupełnie niepotrzebne. Natomiast schodzić z drogi szefowi, bo w tym dniu może być jakiś taki też podminowany, więc tutaj lepiej mu nie podpaść. Kochani, poniedziałek, róbcie swoje i szybciutko uciekajcie do domu, odpoczywać, relaksować się, zająć się swoimi sprawami i też unikać cudzych konfliktów. To znaczy, jeżeli ktoś poprosi, żebyście tam były jakąś stroną, żeby kogoś pogodzić, bądź wypowiedzieć się, kto ma rację, w ogóle nie wchodźcie w takie konflikty, bo ktoś obróci kota ogonem, wkręci Was w coś i później wszyscy będą <laughs> mieli pretensje do Was, więc zupełnie unikajcie takich sytuacji. Co w relacjach? W relacjach no, może być jakieś też zamieszanie, jakaś kłótnia, naprawdę o byle co, ale podejrzewam, że po prostu możecie przesiąknąć taką energią, bo był taki no, jakiś pracowity, nerwowy, no, jakiś niestabilny dzień w pracy i albo ty, wago kochana, albo twój partner bądź partnerka, no jest, że tak powiem, na skraju wytrzymałości i od słowa do słowa może przejść do jakiejś sprzeczki, więc tutaj darujcie sobie podejmowanie decyzji, dyskutowanie na jakieś ważne tematy, ewentualnie wciąganie się w jakieś sprzeczki, gdzie w ogóle gra jest niewarta świeczki. No niepotrzebne jest Wam to. We wtorek mamy kartę cesarza, więc tutaj spotkanie z jakimś mężczyzną po 50 zodiakalnym baranem. Niektóre wagi być może będą biegać gdzieś po urzędach, ewentualnie jakaś rozmowa z szefem, z pracodawcą. Natomiast, kochani, powiem tak, jeżeli tutaj konkurowaliście z kimś w sprawie awansu, obiecanego jakiegoś stanowiska, to to stanowisko Wam zostanie przyznane. Dlatego, że macie ogromne doświadczenie, długi staż pracy, wiedzę, wykształcenie, no i być może dlatego, że nie wiem, jakoś zapunktowaliście u szefa. Więc tutaj może być jakiś awans, może być jakaś posada, ewentualnie no praca, tak? Jeżeli złożyliście CV, nie baliście się tej dużej ilości naboru chętnych, to we wtorek prawdopodobnie przyszły pracodawca zaprosi Was na rozmowę, więc dobrze się przygotujcie, nie stresujcie się, wiecie, co macie w głowie i to wykorzystajcie, tak? Co jeszcze z tym cesarzem? Cesarz jest to karta uporu, karta pewności siebie, takiej determinacji do dążenia do określonego celu, ale też asertywność, odpowiedzialność, autorytet, władza, mogę wszystko, tak? Ludzie mnie szanują, szanują moją pracę, firma z tradycją, firma z renomą, z dobrą opinią. Więc tutaj no, być może jakieś sprawy też w własnej działalności, własnej firmy, jeżeli jesteście szefem jakiegoś przedsiębiorstwa, tutaj też być może jakieś sprawy na głowie. Uważajcie na niezapowiedziane kontrole, tak? Ewentualnie jeżeli jedziecie gdzieś do urzędu, zawieźć jakieś dokumenty, Bądźcie, że tak powiem, skupieni, bo ta piątka buław to jest też dla mnie taka dekoncentracja i takie trochę roztrzepanie, takie rozkojarzenie, więc żebyście czegoś nie zapomnieli, jakiegoś papierka, jakiegoś dokumentu, nie wiem, jakiegoś podpisu, pieczątki, czegokolwiek, skompletujcie sobie wszystko, dwa razy sprawdźcie, żeby nie wracać, nie jeździć, nie denerwować się, bo to też może być w jakiś sposób dokuczliwe, no i popsuć może Wam humor. Co jeszcze z tym cesarzem? Uczelnie, urzędy, no w tym dniu warto załatwiać te sprawy, będziecie bardzo dobrze odebrani, uda Wam się postawić na swoim, no i tutaj też z ogromnym szacunkiem będziecie przyjęci, więc warto. Fajna transakcja z baranem, więc tutaj jakieś dobre pomysły, wspólny biznes, jakieś transakcje, jeżeli coś takiego macie przeprowadzić, tak najbardziej. No i tutaj być może po pracy niektórzy pasjonaci sportu, dbania o swoją formę, o kondycję fizyczną, jakiś trening, jakiś basen, rower, rolki i tak dalej, żeby po prostu według swojego harmonogramu, gdzie tam być może jakaś dieta, tak, której się trzymacie, jakieś właśnie treningi, żeby z dyscypliną podejść do tego, tak? Jeżeli coś sobie założyliście, to chcecie to zrealizować i super. Tatusiowie wagi w tym dniu, no, będą wzorem do naśladowania dla swoich pociech, być może pomogą w lekcjach, być może czegoś nauczą, będą jakimś autorytetem, więc tutaj no, zwróćcie uwagę, kochani, a może pod opieką w ogóle będziecie mieli dzieci, bo szanowna małżonka bądź partnerka musi jakieś sprawy pozałatwiać, więc no to Wam się chwali i tutaj myślę, że dzień będzie udany. Co w środę? Królowa Kielichów, spotkanie z sympatyczną kobietą po 45 roku życia, rybką, rakiem bądź skorpionem. Nie wiem, czy to wasza mamusia, czy wasza siostra, czy przyjaciółka, a może sąsiadka, nie wiem, ktoś, kogo lubicie i ktoś bardzo was szanuje, przepraszam, ceni, no z kim macie dobry kontakt i tutaj naprawdę relacja fajnie się rozwija, więc może jakieś ploteczki, może wyjście gdzieś na kawkę, miło spędzony czas. Na pewno świetna atmosfera w pracy, więc tutaj po jakimś burzliwym, dynamicznym jakimś okresie, no może mieliście jakiś projekt do zrealizowania, może szef naciskał, bo tam jakaś transakcja była z opóźnieniem i trzeba było się, że tak powiem, uwijać i był zamęt i był taki kogel-mogel, że tak powiem. Tak już od środy, zobaczcie, wyciszenie energii, tak? Czyli już uspokojenie, fajna atmosfera, spokój, no w pracy można powiedzieć lekkość, nie ma już jakichś nacisków, nie ma jakiejś tyranii, więc każdy robi swoje, fajna atmosfera, można pogadać, jakieś nowe pomysły być może się zrodzą, być może jakieś pochwały, jakieś docenienie Was. Natomiast po pracy, tak jak powiedziałam, jakieś spotkanie, ewentualnie ktoś Was w domku odwiedzi. Tutaj niektóre panie wagi Być może kupią sobie coś ładnego, ewentualnie no, będą chciały spędzić czas wśród bliskich, wśród rodziny, wśród znajomych. Udzielą też rady, udzielą pomocy, bo to nie tylko, że waga spotyka się z taką fajną, serdeczną kobietą, to może być wasza energia, że waga będzie właśnie taka pomocna, wyrozumiała, bardzo serdeczna, być może komuś doradzi, kogoś wesprze, ale ogólnie bardzo miły, spokojny i sympatyczny dzień. W czwartek karta głupca, więc tutaj uważajcie, żeby ktoś po prostu no, coś głupiego Wam nie powiedział, ewentualnie źle Was nie potraktował jakoś niedojrzale. Te wagi, które szukają pracy, mogą znaleźć pracę z dziećmi, czyli to może być szkoła, jakaś uczelnia, ewentualnie jako opiekun, tak? Ktoś odpowiedzialny. Może otwieracie przedszkole, jakiś żłobek, jakieś miejsce, jakąś placówkę właśnie do opieki nad dziećmi bądź rozwoju dzieci, jakaś sala zabaw, jakieś zajęcia, coś takiego. Natomiast tutaj też jest podróż w jakieś nieznane miejsce, może rezerwacja już wczasów, może jakieś biuro podróży, gdzie będziecie się zastanawiać, gdzie sobie wyjechać, może na majówkę, więc tutaj już jakieś plany takie mogą być. No ktoś niespodziewanie może też do Was przyjechać, może odwiedzi Was córka, może odwiedzi Was wnuczka bądź wnuczek, albo koleżanka, z którą się dawno nie widzieliście. Natomiast widzę tutaj pośrednika, tak? Więc być może będziecie załatwiać poprzez biuro turystyczne właśnie jakiś wyjazd. Natomiast nie róbcie głupstw, nie podejmujcie decyzji pochopnie w czwartek i też nie załatwiałabym jakichś ważnych spraw, bo ktoś właśnie może potraktować Was niepoważnie, bądź całą sprawę niepoważnie. Jak będzie lekko duchem, po prostu no, jakoś zbędzie Was, więc tutaj darujcie sobie, bo no... Ale jakiś nowy etap, coś nowego, czas na jakieś projekty, jakieś pomysły, warto nad tym się zastanowić. Zwłaszcza jeżeli macie własny biznes, jakieś nowinki tutaj, zwłaszcza dla dzieci, można coś wprowadzić. W piątek mamy Królową Buław, spotkanie znowu z zodiakalnym baranem. Nie wiem, czy to będzie kobieta, czy to będzie mężczyzna. Baran, lew bądź strzelec. Natomiast ktoś sprytny, ktoś pewny siebie, ktoś czarujący, ktoś, kto być może Wam się podoba. Tutaj też samotne wagi mają szansę rozwijać jakąś znajomość właśnie fajną. I teraz tak, albo waga jest po rozwodzie, po rozstaniu i ma dzieci, albo spotka się z osobą, czyli kobieta bądź mężczyzna, który no, jest singlem, tylko być może ma właśnie dzieci z poprzedniej relacji. Myślę, że nie będzie Wam to absolutnie przeszkadzać, więc tutaj też taka może być historia. Natomiast widzę dojrzałość w tym cesarzu i w tych królowych.
Więc dojrzałość emocjonalna i taka pewność siebie, że ta osoba mi się podoba, że jestem nią zainteresowany, miło mi się z nią rozmawia i mamy jakieś wspólne pomysły na życie, pasje, tak, jakieś zainteresowania, razem spędzamy czas, może razem ćwiczymy, może jakieś razem przygody, wędrówki, nie wiem, rower górski, jeździmy sobie gdzieś po <clears throat> jakichś szlakach, wyznaczonych trasach. No coś tutaj się na pewno rozkręca, no i w ten piątek widać, że dużo będzie pracy, dużo zajęć, gdzieś tam waga ciągle będzie jeździć, coś będzie załatwiać, jakieś sprawy biznesowe, dużo kontaktów, nowych znajomości, jeździć gdzieś, po prostu załatwiać, czy to jakiś towar, czy jakieś właśnie spotkania, tak? Zwłaszcza jeżeli tu jesteście jakimiś pośrednikami, trzeba umówić ludzi, spotkać się gdzieś, tutaj pośrednik nieruchomości, bądź tak jak mówiłam, jakieś biuro turystyczne, gdzie jest bezpośredni kontakt właśnie z klientem. No, będziecie przekonywujący. Tutaj dzień może należeć do atrakcyjnych. Niektóre wagi w tym dniu być może wyjdą sobie gdzieś do fryzjera, do kosmetyczki, może gdzieś do galerii, pobuszować po sklepach, kupić sobie coś ładnego, bo będą się stroić, tak? Będą piękne, czarujące, no i będą się podobać, więc tutaj na pewno partner bądź partnerka zauważy zmiany, bardzo to doceni. W związkach fajny wieczór, tutaj taka romantyczna może być jakaś kolacyjka, gdzieś wyjście, miło spędzony razem czas, może wieczorem jakiś spacer, albo wyjazd nawet na weekend. Natomiast no będzie gorąco, tak? Więc tutaj no niektórzy być może kolację ze śniadaniem razem od razu zamówią. Będziecie mieli co robić. Ogień namiętności płonie, tylko tyle powiem, że będzie fajnie i tutaj na pewno dbacie o tą relację, pielęgnujecie ją, jesteście zaangażowani i to bardzo dobrze procentuje dla Was. Co, kochani, jeszcze w ten piątek? No myślę, że tyle. Ogólnie aktywny dzień, więc tutaj niektórzy będą mieli co robić. Może gdzieś wyjdziecie sobie razem na jakieś tańce albo spotkanie. Sobota z kielichów, więc super sympatyczny, miły, fajny dzień, bardzo spokojny, jakieś prezenty, niespodzianki, spotkania, wyjścia z przyjaciółmi, no i wiele pięknych chwil spędzonych z partnerem. I tutaj czy stałe relacje, czy nowe znajomości, weekend naprawdę bardzo blisko siebie, no komplementy. Widać, że w wadze było potrzebne to towarzystwo, więc być może kończą się tutaj jakieś sprawy singli. Natomiast nad wieloma sprawami waga się zastanawiała i doszła do pewnych wniosków i myślę, że teraz tą wiedzę wykorzysta. Wracamy do soboty, as kielichów, bardzo pogodny, szczęśliwy, spokojny dzień. Mogą być jakieś odwiedziny, może być jakaś niespodzianka, jakiś prezent, dużo uśmiechu, dużo radości, świetne samopoczucie, zdrowie. Szansa na spełnienie jakichś marzeń, szansa na zrealizowanie jakichś pragnień. Nie wiem, czy chcecie gdzieś wyjechać, czy spotkać się z kimś, czy kupić sobie coś ładnego. Na pewno będziecie zadowoleni, spełnieni.
i bardzo tacy właśnie zrelaksowani w tym dniu. Niedziela 4 denary, więc jestem blisko osób, które są dla mnie ważne. Niektórzy siedzą sobie w domku. Uważajcie tylko na wydatki, jeżeli coś zamawiacie przez internet, żeby nie zaszaleć. No i tutaj jakieś inwestycje też wstrzymane, ale w niedzielę to raczej nie mówimy o biznesie, raczej widzę tam kartę, że trzymam się blisko osób, które są dla mnie ważne, z którymi buduję stałą relację, więc tutaj te więzi rodzinne będą bardzo znaczące. Może Was odwiedzić w tym dniu panna bądź koziorożec. Ktoś z Waszego bliskiego otoczenia, niekoniecznie rodzina, może to być przyjaciel bądź przyjaciółka domu, ale miło spędzicie czas. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś prace domowe, to niestety waga musi liczyć tylko na siebie, bo domownicy jakoś nie będą się kwapić w niedzielę do jakichś prac, porządków. Natomiast jeżeli nadrobiły się jakieś zaległości, no to niestety waga sama weźmie się za jakieś porządki, bądź pracę w ogrodzie, bądź jakieś inne zadania, które sobie wyznaczyła w swoim własnym mieszkanku. Kochani, to by było na tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, na pewno nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie film ze swoim znakiem ascendentalnym. Strasznie długie mi wychodzą te czytania, ale może dlatego, że chcę Wam dużo wiadomości przekazać. Trudno, będziecie mieli co oglądać. Dziękuję Wam, kochani, bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, życzę udanego tygodnia. Do usłyszenia.